pojęcia, nie?
Mhm.
Ale Jeży, to jest mój brat starszy, on był bokserem kiedyś, także on nie ma, nie, no nie, nie ma, nie ma dla niego gościa, także to, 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 to nie, to, to nie ma nawet o czym dyskutować, nie, on siedział, nie?
Mhm, mhm. No.
Pięć lat, także on tam dla niego to jest, nie, nie, to nie ma szans.
Aha, no dobra.
Także jak chodzi o to, o wyciągnięcie, jak pan, bo to, on, ty mówisz, że on ćpaniec, czy coś takiego bierze, no to nie, nie, z tym nie ma kłopotu, my po nią pojedziemy, tylko powiesz, jak, jak, słuchaj, jak dziewczyna będzie chciała, przecież ja ją na ham nie będę sam wyciągnął, absolutnie, nie?
No, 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 no. No.
Może go kocha, tego chłopaka, wiesz o co chodzi, nie?
No wiem, o co chodzi, no.
No, no to ale kwestia, ale kwestia jest, jak ci o to chodzi, że gościu, żeby tam skakał, że on ma jakąś tam przyszłość, to już mnie nie obchodzi. Ja nie, ja to pogadam, pogadamy, z kim on tam jest, czy on będzie ich trzech czy pięć, to z tym nie ma kłopotu.
Mhm. Mhm.
Nie, bo on Jerzego nie zna. On nie zna Jerzego, że z tym nie ma absolutnie kłopotu.
Mhm. Aha, no dobra.
Absolutnie. Bo tylko jak też gościu był mafia, Litwin, dostał dwa strzały, ani mafii nie było, czekaliśmy na mafię, mafii nie było.
No.
Nikogo nie, to nie ma, to nie.
Mhm. No dobra.
Jak chodzi o to, to nie ma kłopotu. Nawet masz numer telefonu do gościa dać. Nie ma kłopotu, nie? Tylko kwestia chodzi mi o tą dziewczynę, nie?
No, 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 wiem, no wiem.
No jak ona by chciała, jakby chciała, wiesz, ja mnie będę zmuszał, absolutnie nie, żeby tam Ola nie wyszła, że do czegoś się zmuszam, czy coś takiego.
No,
No i jakby chciała, wiesz, się umówić na kawę, czy coś takiego, wiesz o co chodzi, nie?
no wiem, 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 no.
No o to, o to mi chodzi. Jak, a ci o to chodzi, żebym...
Mhm.
Mówię, nie, no nie ma szans.
No dobra.
Żadnej kwestii, także nie, nie, nie. Jak już o to, ale dziękuję za ostrzeżenie, bo już mi powiedziała, że to jest taki gość, bo ja bym sam się tam wbił, nie?
No, no, no wiem, wiem właśnie, no.
No, ja bym się sam, ale tak ja się sam, sam nie wbiję, nie. Pojedziemy we dwóch, wierz mnie, ale tam będzie ich trzech czy dwóch, oni zobaczą, kto on jest. Tam będzie jeden strzał, przypuszczam, gości będzie leżał i tam nie będzie klienta na niego, nie?
Mhm. Aha.
Także, nie, jak o to, ale dobrze, żeś mi powiedziała, widzisz? Że jest Liwietar to jest gościu waleczny, no to dobrze, to dobrze, bo mam dla niego.
No. No.
A Jerzy czeka, a Jerzy czeka, bo ja dawno się nie bił.
Aha.
O widzisz? O widzisz, jak pięknie. O.
No dobrze, dobrze, no.
No, to nie ma kłopotu. Z tym Ola, ale dziękuję, żeś mi powiedziała.
Dobrze, nie ma sprawy. No.
Okej. I słuchaj, jak da się, jak się uda z nią, bo mi chodzi o nią tylko i wyłącznie.
Dobra. Mhm, mhm.
No, jak się uda, bo chciałbym się z nią umówić, tam wiesz, abyś mi z tym pomogła, nie?
No. No, no, no dobra. No będę próbować dzisiaj, nie?
No wiesz o co chodzi.
Bo na dzisiaj będzie w pracy, nie?
No, się spyta jak tego, nie ma kłopotu, żeby po nią pojechać, wyciągniemy ją, zapakujemy, nie ma kłopotu, ale wiesz, jak, jak jest tak, jak jest niezły, to gościa można zmierzyć, czy jest niezły, nie?
Mhm. No.
No już mam na niego klienta, nie?
No, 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 no.
O, to już mi powiedziała, o, to dobrze, dobrze.
No.
Oj, to a powiem ci szczerze, Jerzy będzie zachwycony, on będzie zachwycony, on będzie zachwycony gościem. O, nie wiem, czy słyszałeś o Wiedźminie, jak gość chciał Sandarka w skórze, to wychodził.
No dobra.
Macia miała przyjechać tam do Windmilla, do tego pubu, nie?
No.
Nie wiem, co słyszałaś, tą dziewczyną to wyszło, nie?
Nie. Mm, nie słyszałam.
Że spytaj tam na górze Polaków, to była reakcja, też taki byk do niego wyskoczył, ale już do zwierzę, no King Kong, nie? No teraz to już będzie po Jerzym, no ale już takiego byka żeś nie widziała.
Mhm. No, no, no.
Tak, tak ja w skórze, kurja mój Jerzy, teraz już po nas.
Mhm.
Mówię, tylko niech on wyjdzie, on wyszedł dwa strzały, a gdzie tam? Patrz, za szybko, on jest szybki, jest dobry gościu, nie?
Aha, aha.
Jest, nie, tak, że on boks, boks i ma, <laughs> on, on po nim nie widać, ale ma, jak dostanie dwa strzały, od razu tam siądzie, nie?
Mhm. Aha.
Tam przypuszczam, że on nieraz nie będzie skakał. No chyba, że jest waleczny, jak zobaczy go, że dwóch położy, no to tam żadnego nie będzie gościa, nie? On od razu, oni go zobaczą od razu po walce, nie?
Mhm. Mhm.
Ale przypuszczam, że tam bicia nie będzie. Tam nie będzie, nie.
Aha, no dobra.
To my ciągamy, jak, słuchaj, mi chodzi o nią tylko, nie?
No ja wiem, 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 wiem.
Tylko i wyłącznie o nią mi chodzi, nie?
Mhm, mhm, no dobra.
No. A że z chłopakiem się nie przejmuj, nie?
Mhm.
On podskacze, tu może nie będziemy chciał wypuścić czy coś, no nie wiadomo jak to tam będzie, nie?
Mhm, mhm.
Ale jak o to się nie bój, nie.
Dobra.
Z tym nie ma kłopotu, nie? To kwestia, czy ona by, ona by chciała, nie?
Dobra.
Bo ja nie chcę na siłę, żeby się mówiła, że ja coś chcę na siłę, nie?
No, no, no.
Nie, nie, będzie chciała, nie to nie, okej, okej.
Mhm. Dobra.
Może się umówimy tylko na kawę, jak będzie chciała.
Mhm, mhm, dobra.
No, nie ma kłopotu, nie ma kłopotu.
Nie ma. Dobra.
Okej, dobrze, dziękuję.
Dobra.
No trzymaj się, Ola.
No, dzięki. No, na razie, pa.
W niedzielę do ciebie zadzwonię, nie?
Dobra, dobra. No, no pa.
No trzymaj się, papa.